Zmywarkę, niech odkurzy od czasu do czasu, żeby też miał poczucie, że coś daje od siebie.
Mm.
No ale najczęściej w wielu domach tak nie jest. No więc te dzieci się uczą kanału jednostronnego. Po prostu. Mama i tata to bankomat, nie? Więc podchodzę do bankomatu i mówię, co chcę, nie?
Mm.
A bankomat robi żyt, wypłata, żyt, wypłata, nie?
Mm.
No i teraz przychodzi życie dorosłe, że się od niego coś wymaga. Przecież on idzie do pracy zarobić, a nie pracować, nie? No, czy pracodawca nie wie?
To mi się podoba.
<laughs> No. Czy pracodawca nie zna tak prostych praw, prawda, nie? No. No i potem idą na przykład na rozmowę o pracę takie osobniki, no i na przykład mówią, już słyszałem o takich przypadkach, nie, że zaczyna się rozmowa o pracę, a on przerywa tą rozmowę, mówi, proszę mi nie mówić o firmie, o obowiązkach, proszę powiedzieć, ile dostanę.
Mhm.
Na dzień dobry w ogóle, po 30 sekundach, nie? No to jest właśnie typowa.
No to nie zachęca do zatrudnienia kogoś takiego.
No nie, na tym to się kończy najczęściej wiadomo jak, nie?
No jakieś zalety też mają w tym, że są tacy mniej, no nie może to super poczucie wartości, ale jakieś zasoby w sobie mają, taki większy luz może, że się nie krępują, tak jak nas wychowali, tak nie odzywaj się, nie
No tak, właśnie
Ale to są ci dobrze prowadzeni, którzy mają rzeczywiście wysokie poczucie własnej wartości, więc to jest pokolenie, które się nie będzie godzić na nadgodziny za darmo i jakąś tam pracę ponad siłę.
mów. No. Tak, dokładnie. U mnie jest dziewczyna na praktykach bardzo fajna i bardzo konkretna i widać, że jest z fajnego domu, bo nie ma tych toksycznych wzorców i konkretność i też jest pewna siebie, ale w taki sposób zdrowy i nie wiem, no młodsza, no nie wiem, 21 lat ma czy coś takiego dziewczyna, nie?
no więc dlatego... Więc tak jak powiedziałem, w zależności jak będą prowadzone te dzieci, nie? Że to
Tak, i nie wzbudza,
Po prostu to młodsze pokolenie z jednej strony wśród rodziców, no
z dobrym...
no,
różnica jest taka, że te trendy wychowawcze są teraz lepsze, tak więc wielu rodziców lepiej wychowuje dzieci niż było to za komuny, więc jest część takich właśnie, która ma dobre
lepsze są, no. Tak.
Mhm.
poczucie własnej wartości, dzięki nim się ten rynek pracy zmieni na lepsze, bo nie dadzą sobą pomiatać, no ale część jest takich z toksycznych domów nadal, a są roszczeniowi też ze względu na to, że tak jak ty mówisz, Sebastian, że w internecie widzą, że co się dzieje, że kto tam,
No. Mhm.
ile to niby niektórzy mają, chociaż to też wiemy, że to jest tylko manipulacja.
Mm.
I są roszczeniowi.
Także różnie to bywa, kochani. Będzie różnie tutaj.
Tak jak to.
Nie ma jednoznacznej odpowiedzi, bo to jest po prostu, no...
No ale oni i tak się zderzą z rzeczywistością, bo oni nie mają wysokiej samooceny.
No tak. Albo rzeczywistość się zderzy z nimi.
Już sobie zderzyłeś się?
Tym gorzej dla rzeczywistości.
Okej, kochani, zostawmy te tematy. Młodzi za jakiś czas nam pokażą, co potrafią, a czego nie.
Dobra, niech pokazują, co tam.
Już pokazują.
Taka karma.
Trzeci człon, bardzo ważny.
Nie ma nic przeciwko.
Miłość, kochani. Miłość jest najważniejszą wibracją, najwyższą we wszechświecie. Przede wszystkim na dzień dobry, tutaj zapomniałem jeszcze dodać przy cechach poprzednich, miłość, szacunek i akceptacja wymagają oczyszczenia intencji do każdej z tych rzeczy. Dlatego, że my możemy mieć różne wyobrażenia na ten temat i nie zawsze one są dobre. I teraz jak mamy jakieś wyobrażenie, to podświadomość zamiast urzeczywistniać cechę właściwą, będzie urzeczywistniać wyobrażenie.
Mhm.
A my nie chcemy kolejnych wyobrażeń, my chcemy poznać tą cechę i dać jej urosnąć taką, jaką ona naprawdę jest. No, na pewno spotykaliście się nieraz z różnymi definicjami szacunku. Prawda? Najczęściej są to definicje jednokierunkowe, czyli najczęściej, że wy macie obowiązek kogoś szanować, mówię o tych złych wyobrażeniach. Ale oczywiście ta osoba nie musi szanować was, ona ma dyspensę, jest usprawiedliwiona i ma prawo was nie szanować, podczas gdy wy macie obowiązek szanować pod każdym względem tą osobę, bez względu na to, jaka ona jest wobec was, co ona zrobi, czego nie zrobi i tak dalej. To ja wam powiem jedną rzecz, do czego was i tak będzie dobra samoocena popychała. Nigdy pod żadnym pozorem nie ufajcie relacjom jednostronnym. Zawsze od nich uciekajcie, nie dajcie się im. A niestety wiele systemów wychowań uczy takiej relacji jednostronnej. Zawsze ufajcie systemom dwustronnym. Co to oznacza? Na przykład, jeżeli do kogoś podchodzicie z szacunkiem i ta osoba odwdzięcza się szacunkiem, jest relacja dwustronna? Jest, ale ona jest pozytywna. Nikomu nie będzie przeszkadzać. Więc tutaj nie ma potrzeby, nie wiem, hierarchizowania, ustawiania, zastraszania, czy Bóg wie czegoś jeszcze. No bo po co? Tak samo jak kogoś kochacie i ktoś się na przykład uczuciem odwdzięczy, no też jest okej? Jest okej, prawda? Nikt nie cierpi. Ale jeżeli mamusia czy tatuś chce być wredny, a zarazem chce być szanowany, no to już musi tu pokombinować trochę, a przynajmniej próbować wmówić dziecku, że taki stan rzeczy jest normalny, że tak być powinno, że to jest oczywiste, że tatuś zasługuje na szacunek, a dzieci i ryby głosu nie mają, nie?
Mhm.
No jest relacja jednostronna? Jest.
Albo co gorsze, jeszcze bije dziecko, mówiąc, że go uczy szacunku. Jakie potem wyobrażenie ma dziecko na temat szacunku? No.
Mhm.
Nie będzie chciało tego urzeczywistniać.
Ale jak dziecko wleje ojcu, to o jak nie szanuje, no to.
Albo jeszcze ma przepraszać.
No wiadomo, nie?
No właśnie. Znowu tutaj, jeżeli tatuś bije dziecko w ramach szacunku, czy czegoś tam, To się nazywa wychowywanie. Jeżeli dziecko w końcu dorośnie i przeleje tatusiowi, nazywa się to chacharstwo, czy Bóg wie tam jeszcze jak, nie? To są też interpretacje jednostronne. Nie ufajcie interpretacjom jednostronnym. Jeżeli jest jednostronna, najczęściej jest fałszywa. Absolutnie nie. I teraz na pewno, kiedy będziecie pracować nad samooceną, będzie was popychało do tego, żeby rosnąć w siłę. To znaczy, mam na myśli, będzie was popychało w tą stronę, żeby w relacjach z innymi ludźmi stawiać się na równi. Nie wyżej, nie niżej, na równi. I powolutku będziecie czuli, że pcha was w tą stronę, żeby z ludźmi rozmawiać tak. Nawet jeżeli to jest, nie wiem, pan prezes, nawet jeżeli to jest, nie wiem, papież, prezydent, no okej, to jest jego funkcja, ale to nie znaczy, że on jest lepszy, a ja jestem gorszy. To podchodzę do niego tak, daję mu rękę, ale tak, nie tak, o, tylko po prostu tak. Ja jestem mu równy. On ma tylko inną funkcję społeczną, ale ja jestem mu równy jako człowiek. I nie jestem ani gorszy, ani lepszy. On zasługuje na szacunek, ja też zasługuję na szacunek. Nie ma potrzeby płaszczenia się w jakikolwiek sposób, bo to ludziom szanującym się nie jest do niczego potrzebne. Płaszczenie najczęściej potrzebne jest tym, którzy powiedzmy sobie kryją swoją niską samoocenę za jakimiś tam rzeczami społecznymi. Na przykład to można często wyłapać na studiach, jak ktoś był. To są, wiecie, że są profesorowie, którzy mają dobry kontakt ze studentami. Oni pozwolą sobie nawet mówić na ty. Dla nich to nie jest problem i widać od razu, że on świetny jest, asertywny, on potrafi się dogadać z każdym studentem, nawet opornym i dla niego to nie problem. Co się za tym kryje? Jego osobowość jest dobrze rozwinięta. I on nie potrzebuje tych wszystkich tam rzeczy społecznych, żeby się za nimi kryć. No i druga skrajność. Są profesorowie, gdzie jak podejdziesz do niego, to zanim nie wymienisz tego wszystkiego, nie wiem, magistrze, profesorze, doktorze, habilitowany, nadzwyczajny, nienadzwyczajny, rektorze, coś tam, jak zapomnisz o czymś, no to jesteś bezczelny i wyjdź, nie?
Albo się pomylisz. Chyba rehabilitowany.
Od początku.
<laughs> No tak, to tutaj czasem rehabilitowany, to zależy.
Rehabilitacji.
<laughs> Okej, żartuję sobie. Natomiast no, najczęściej za tymi fasadami społecznymi kryją się właśnie ludzie, którzy mają niskie poczucie własnej wartości I powiedzmy sobie, no, używają tych fasad, żeby wymusić pewną taką właśnie różnicę społeczną, nie? Żeby człowiek przed nim czuł respekt, czuł swoją gorszość, a jego wyższość, nie?
Raczej w naszej kulturze, bo tam na zachodzie, czy tam w Skandynawii to jest też inaczej.
No tak, ale no
Ale w Skandynawii ogólnie chyba mają jednak wyższą samoocenę
I też inaczej.
tutaj niestety jest
społeczeństwa.
No, polskiej to raczej nie jest odczuwalne, inaczej jest.
to mocno odczuwalne jeszcze gdzieniegdzie. No i
No ale podstawą tego
Menadżerowie nie mają takiego, wiesz.
Zupełnie.
szacunku ma być no nie samoocena, tylko ten sam fakt istnienia tej, w sensie, że no nie wiem, jestem boską istotą, tak?
do tego zaraz dojdę. Do tego zaraz dojdę.
No bo u nas jest trochę, że jest ktoś stary, to go trzeba szanować, bo jest stary. Albo jest na jakiejś funkcji, to trzeba szanować, bo jest na funkcji.
No właśnie, ale
Ale widzisz,
O tą podstawę mi chodzi.
to nie jest
Z czego
to co teraz powiedziałaś, najczęściej widzisz, to jest tak, że społeczeństwo ma tendencję do spaczania takich rzeczy.
właściwe.
Bo widzisz, mówi się o szacunku do osób starszych i zdziwicie się, ja jestem za. Na przykład jak widzę 80-latka w tramwaju, gdzie ledwo się trzyma na nogach, ledwo stoi, no to ja mu miejsca ustąpię, no bo z racji tego, że jest starszym człowiekiem i to ciało już jest niedołężne, no widzę, że ledwo stoi, nie? No to kurde niech siądzie.
Tak samo jakby młody tak stał ledwo, to też by mu ustąpił, ale to nie znaczy wiek.
Ale to nie oznacza, że jak będzie na przykład, nie wiem, człowiek toksyczny przede mną, to z racji tego, że on jest starszy, to on teraz może pojeździć po mnie jak nie wiadomo co, a ja muszę tylko uniżnie głowę przed nim pochylić, bo on jest starszy, nie?
Mhm. Tak.
To jest właśnie spaczenie. To jest spaczenie.
No tak, ale co ma być tą podstawą? Z czego ma ten szacunek wyrastać?
Proszę?
Z czego ma wyrastać ten...
Zodczuć, zodczuć.
Bo nie z samooceny, bo wtedy szanowałabym tylko tych, co mają wysoką, a tych, co mają niską, to bym nie szanowała.
Znaczy powiedzmy sobie tak, że szanujemy każdego człowieka z racji tego, że jest boską istotą.
A jak masz takie strzebieni takiej istoty?
Czekaj, czekaj, szanujemy każdego, szanujemy każdego. Natomiast nie musimy się zgadzać z jego postępowaniem. Nie musimy akceptować jego postępowania. I to jest różnica, którą często ludzie nie rozumieją. Ja mogę do kogoś, nawet do człowieka, który żyje w 100% odmiennie niż ja. Ja podejdę z szacunkiem, ale nie jest to równoznaczne z tym, że ja wspieram jego styl życia.
Mhm.
Ja szanuję jego, nie jego styl życia. To jest jego wybór, jego system wartości, nie mój. Ale no, nie upoważnia mnie to, że na przykład jeżeli on żyje daleko, daleko od mojego systemu wartości, to że automatycznie będę go nie szanował. Nie? Absolutnie nie. Na szacunek zasługuje każdy, ale też szanuje siebie. Co to oznacza? Że w relacji z każdym człowiekiem wyznaczę granicę. I z każdym to będzie inna granica, dlatego że żyjemy w świecie różnorodności. Na pewno różne szkoły i różne rzeczy, które potem odreagowywujecie, na przykład misyjne rzeczy, misjonarskie, uczyły was, że trzeba kochać każdego bezgranicznie i go nie oceniać.
No to trzeba też rozumieć. Z misjonarskiego punktu widzenia nie ma większej głupoty. Dlaczego? Dlatego, że powiedzmy sobie, misjonarz jest uczony, że nie wolno mu oceniać niczego.
Dokładnie.
Okej, ja rozumiem, że nie oceniamy kogoś, że ma, nie wiem, krzywy nos, gruby nos i tak dalej, ale oni też są uczeni, że nie wolno oceniać intencji i nastawień drugiego człowieka.
Mhm. Fakt.
No przecież jak nie oceniamy, nie odbieramy intencji czy nastawień drugiego człowieka, to jesteśmy jak tarcza na strzelnicy.
Dokładnie.
Uważam, że w świecie różnorodności, żeby dobrze żyć, musimy odbierać intencje i nastawienia drugiego człowieka, mieć tą empatię rozwiniętą. I teraz ufać jej. I teraz jak ktoś do nas podchodzi i empatia nam podpowiada, że ten człowiek nie ma szczerych, dobrych intencji, no to granica będzie inna niż jak spotkam człowieka, który będzie dla nas, no, z szacunkiem do nas podchodził, będzie szczery, będzie uczciwy, no to ta granica będzie zupełnie inna. Otwartości, rozmów, wspólnych działań, wszystkiego, nie?
Bo czasami ci ludzie się burzą, że na przykład człowiek mówi szczerze, znaczy tak to czuje szczerze faktycznie, tak, że są nieczyste intencje i czasami można się spotkać z takim atakiem, że odwrócenie kota ogonem, nie? Że my źle widzimy, źle.
No bo jak odkryjesz czyjeś nieczyste intencje, to on się czuje zagrożony.
Tak, oczywiście, to już też pokazuje, tak, bo ten człowiek się czuje dokładnie zagrożony i to jest jego obrona.
On się czuje zagrożony.
Odsłonięty się czuje, odsłonięty.
Tak,
Odsłonięty
No więc
osłonięty, jest atak, tak.
jest zagrożony.
udowadnia, że tak nie jest.
Mhm.
Mimo że tak jest.
Dokładnie.
<laughs>
Czyli co wtedy na przykład? I tak jesteśmy przy tym swoim odczuciu.
Nic. I tak zostawić go, ponieważ on i tak dostał od nas informację, że my wiemy.
Ale to jest dobre, żeby mówić na przykład taką informację.
Też zależy. Zależy, w jakiej sytuacji jesteś i z kim.
Mhm.
To co znowu trzeba się zdać na empatię, bo jest jeszcze coś takiego jak odbieranie sytuacji.
Na empatię.
Widzisz, podam to na innym przykładzie.
Mhm.
Sobie zaraz zrobimy przerwę 5-minutową, <laughs> ale jeszcze dokończę wątek.
No.
Czasami ludzie się mnie pytają i różne szkoły do tego różnie podchodzą, no, że jak podchodzimy do kwestii prawd i kłamstw. No, zdziwię was, ale ja uważam, że do pewnego momentu kłamstwo jest rzeczą niezbędną.
Mhm.
Po prostu nie wszyscy są gotowi do prawdy. Oczywiście nie mówię tutaj o kłamstwie w celu jakiegoś takiego okłamania kogoś świadomie, żeby wprowadzić go w błąd, żeby mu zaszkodzić, żeby go, nie wiem, zniszczyć, coś mu zrobić.
Manipulacja.
Nie. No ale na przykład jeżeli pani z opieki społecznej zabiera z jakiejś rodziny pięciolatka, gdzie był bity i tak dalej, no i teraz niech mu powie prosto z mostu, że matka ma go gdzieś, Że w zasadzie to jej nie zależy. No przecież jego pięcioletni umysł może się złamać, załamać po prostu. Może tego nie umieć unieść. No ta opiekunka wie, jak tam powiedzmy sobie półkolem obejść ten temat, żeby dziecku odpowiedzieć.
Tak, ale mi chodzi bardziej o osobach dorosłych. Mi chodzi o osobach dorosłych.
Czekaj, czekaj, żeby odpowiedzieć dziecku na to pytanie, a żeby po prostu no nie ściorać jego i tak ścioranej już psychiki, nie? I tak samo wielu dorosłych jest na tyle słabych, że pewnych rzeczy mogliby no nie unieść. I empatia może nam to podpowiadać, nie? Więc do tych osób mówimy tak, żeby powiedzmy sobie tak do nich przemówić, żeby oni to unieśli. Oni z czasem do prawdy dojdą, ale jak już dojdą, to już będą też na innym poziomie, więc uniosą ją. Także w pewnych sytuacjach jest to niezbędne. Natomiast no, mówienie prawdy w każdej sytuacji, tak bez oceniania, bez empatii, bez niczego, no to tak 10 razy przyniesie dobry efekt, a raz zły, to zależy od sytuacji.